Siemanko, a dzisiaj pochwalę się nowym nabytkiem. Jest to nabytek, do którego musiałem dojrzeć przez dłuższy czas, potem przez dłuższy czas szukałem jakiejś używki, no ale w końcu zdecydowałem się na jednego z najtańszych Chińczyków. Okaże się, czy to jest dobry wybór. Jest to szafka narzędziowa, czy tak zwany wózek narzędziowy. Przyszedł on na takim półpalecie i w takim grubym kartonie. Kółka trzeba sobie samemu zamontować, ale są w zestawie takie dosyć porządne. Sama szafka narzędziowa też jest dosyć ciężka. Według specyfikacji chyba aż sześćdziesiąt kilo. Gdy szafka do nas przychodzi, to nie szarpiemy za szuflady, ponieważ szafka jest tutaj zamknięta na kluczyk. Zamek jest tutaj z boku. No i trzeba sobie szafkę otworzyć. Tu ponoć nawet jest miejsce na imadło. Nie wiem, czy ta szafka jest na tyle wytrzymała, no ale do takich jakichś prostych prac faktycznie imadło dobrze mieć przy sobie. Jeżeli jeździmy gdzieś na przykład po jakiejś hali na awarię, to to może być nawet nie najgorsza opcja. Jakieś takie kieszonki, czy to na kubek, czy to na jakieś śrubki. No jakość tego plastiku jest taka sobie, no ale to jest szafka warsztatowa, więc nie będę wymagał tutaj jakiejś mega jakości, idealnie obrobionych powierzchni po, po wtrysku. No to mi jest niepotrzebne, ma być funkcjonalne przede wszystkim. Tu jest taka kratka, na tej kratce można sobie wieszać jakieś narzędzia jeszcze. Z jednej strony taka kratka jest, z drugiej strony taka kratka jest i oczywiście taka wnęka, z której można skorzystać. Tutaj też są jakieś otwory, pewnie na jakieś śrubokręty można sobie powrzucać. No z tyłu wygląda tak. I to jest model z największą ilością szuflad, co oznacza, że te szuflady są dosyć płytkie. Ale na tym mi szczególnie zależało, żeby szuflady były płytkie, bo wtedy nie ma bałaganu. Zajrzyjmy więc do środka. To jest pierwsza rzecz, która mi się nie podoba. Być może uda się to potem jakoś przerobić sensownie, ale to jest no spotykane w takich szafkach, czyli że nie ma tutaj od spodu rączki, że jak ciągniemy, to się nam szafka otwiera, tylko blokada jest tutaj z boku. Trzeba odciągnąć w bok i dopiero można otworzyć. Gratis dostałem trochę złomu, czyli takie końcówki po nitach. W środku w szufladzie jest taka pianka, pewnie we wszystkich taka pianka jest. Prowadnice kulowe. Tak, grubość blachy na szuflady to jest około jednego milimetra. No mierzę razem z farbą i tak mniej więcej pokazuje mi na suwmiarce, więc nie jest to szczególnie gruba blacha. I te prowadnice no nie są szczególnie stabilne. One tutaj w ogóle są na takich wsuwkach.
Mimo że tutaj są jakieś otwory. Tu akurat w prowadnicy nie ma, ale tutaj w tym jest. Tak, no ale szuflady są zatrzaskiwane. Tak więc jak jedziemy, to nam się nie pootwierają. Yy, pamiętajcie, że nigdy nie wysuwamy wszystkich szuflad, bo po prostu może nam przeciążyć. No i tak, szuflady tutaj pracują różnie. Tutaj jest ewidentnie luz na tych mocowaniach. Ciekawe, jak są przymocowane te prowadnice tam w środku. No ale tak, w każdej szufladzie jest taka gąbeczka. No, szuflady wszystkie się otwierają, tak jak sami widzicie. Tak więc, moi drodzy, na pierwszy rzut oka szafka prezentuje się całkiem dobrze jak za swoją cenę. Z jednej strony jest to dosyć dużo pieniędzy, z drugiej strony kalkulując, ile by kosztowało wykonanie pojedynczej szuflady bez odpowiednich narzędzi, bo jeżeli ktoś ma laser, krawędziarkę, malarnię proszkową, to faktycznie być może jeżeli zrobi projekt, to wyjdzie mu to w jakichś sensownych pieniądzach. Ale jeżeli liczyć roboczo godziny, yy, materiał, to ile musimy się namęczyć, jeżeli nie mamy odpowiednich narzędzi do powycinania tych wszystkich kształtów i tak dalej, no to robi się naprawdę już spora kwota i myślę, że i naprawdę ciężko byłoby zrobić taką szafkę w tych pieniądzach. Yy, szczególnie, że ja ostatnio nie mam zbyt dużo czasu na takie projekty, a mam dużo innych ciekawszych projektów, które muszę zrealizować, tak więc szafkę narzędziową postanowiłem jednak kupić. Być może kiedyś zbudujemy jakąś drugą lub po prostu szuflady do y, tego regału, który tam jest na stałe zamocowany. Zobaczymy, jak ta się będzie spisywać, czy faktycznie była warta tego wydatku. Zresztą będziecie obserwować ją na moim kanale podczas różnych innych filmów. To po paru latach sami się dowiecie, czy ona nadal żyje, przeżyła moje ciężkie warunki warsztatowe. Oczywiście pewnie wydam jakąś swoją opinię na ten temat za jakiś czas, albo ewentualnie jak po miesiącu się szafka rozpadnie, to też oczywiście dam Wam znać.
W każdym razie, no, ja kupuję takie narzędzia z pełną świadomością. Nie kupuję szafki za kilkadziesiąt tysięcy, yy, spodziewając się po niej, że wytrzyma nawet wchodzenie po szufladach, tylko po prostu chcę włożyć tutaj nawet lekkie narzędzia, ale po to, żeby mieć porządek i ład w warsztacie. Dlatego, tak jak mówię, wybrałem niskie szuflady, bo dzięki temu nie ma bałaganu. Dla przykładu, jeżeli mamy głębokie szuflady, to za chwilę na tym mierniku ląduje coś jeszcze, potem jeszcze jakieś pudełko. I teraz, gdy czegoś szukamy, to jeszcze jest oczywiście najczęściej to, co potrzebujemy gdzieś w głębi szuflady. No to wszystko wyjmujemy, bierzemy to narzędzie, bo zazwyczaj jest szybko potrzebne, idziemy coś robić i po, po chwili w warsztacie mamy bałagan, bo wszystkie narzędzia są powyjmowane, ewentualnie po prostu w szufladzie mamy bałagan, bo nie możemy znaleźć niektórych rzeczy, bo są przysypane innymi. Dlatego jestem zwolennikiem płytkich szuflad, wielu półek, ale niskich, tak żeby ograniczyć konieczność wyciągania narzędzi w celu dostania się do innych narzędzi. No i też nie zawsze jest oczywiście sens tak robić, ponieważ często są to narzędzia, które bardzo rzadko używamy, no i wtedy nie ma sensu kombinować. Więcej o takich tematach porządkowych zobaczycie w filmie, link zostawiam w opisie. Do tej szafki zresztą też zostawię Wam link, bo pewnie będziecie się mnie pytać, co to jest za szafka. I link do filmu o porządkach w moim warsztacie. Tam właśnie mówię o moim podejściu do porządkowania warsztatu. Dzielicie się też swoimi informacjami w komentarzach, tak więc zapraszam zarówno do filmu, jak i do sekcji komentarzy. A skoro jesteśmy przy temacie porządków, to dobrym y, nawiązaniem będzie druk trzy D. Na przykład zrobiłem sobie taki stojak na frezy, który widzieliście w jednym z shortów, albo na przykład na laserze z ostatniego filmu wycinałem specjalne kieszenie w piance na właśnie układanie naszych narzędzi, szczególnie w tego typu szafkach. Linki do wspomnianych filmów zostawiam oczywiście w opisie, a Was zapraszam do komentowania i dzielenia się swoimi patentami na porządek w garażu.
I tak się prezentuje szafeczka na kółeczkach, ale nie wiadomo, czy będzie na kółeczkach, bo się okazuje, że mam za mało miejsca w warsztacie. A ja ją raczej nie będę nigdzie jeździł, więc możliwe, że będzie bez kółeczek, albo trzeba będzie jakieś inne kółeczka mniejsze założyć, żeby ta szafka nam się tutaj gdzieś wkomponowała.